Ołtarz Mariacki Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest drugi pod względem ważności i wielkości po ołtarzu głównym. Trójosiowy, bogato złocony, ufundowany w 1619 roku przez opata Leonarda Rembowskiego II. Kończy nawę prawą. Pierwotnie był to ołtarz dla ludu. Do 1688 roku stał pośrodku nawy głównej, na wysokości trzeciej pary filarów. Zamykał mniejszą klauzurę, do której wierni nie mieli dostępu. Wchodząc widzieli obraz przedstawiający Matkę Bożą idącą do nieba, który tworzył ideologiczną całość z widocznym na dalszym planie w ołtarzu głównym koronowaniem. Autorem obrazów jest Hermann Hahn. Wielobarwnie laserowane ornamenty kwiatowe i owocowe nawiązują do symboliki maryjnej. Uroczystość Wniebowzięcia, zwaną w Polsce świętem Matki Bożej Zielnej, poświęca się kwiaty i owoce. W obrazie głównym Matka Boża apokaliptyczna stoi na półksiężycu, otoczona rzeszami aniołów. Dwaj z nich trzymają koronę nad jej głową oraz lilię i palmę męczeństwa. Poniżej zdziwieni apostołowie gestykulują nad pustym łożem zasypanym kwiatami. Z tej grupy wyróżnia się z lewej strony piękna, młodzieńcza twarz Jana lub Judy Tadeusza. W grupie po prawej stronie widzimy natomiast starzejącego się, oślepionego blaskiem mężczyznę. Jego fizjonomia i ubiór nie pasują do typowych przedstawień apostołów. Prawdopodobnie jest to autentyczny wizerunek Hermana Hahna, autoportret lub portret wykonany przez ucznia. W obrazie górnym Trójca Święta w niebie czeka już na Madonnę.
Nad obrazem znajduje się tarcza z monogramem Jezusa, której strzegą dwaj aniołowie z gałązkami palmowymi w rękach. Rzeźby przedstawiają pełną rodzinę Maryi i Józefa. Z obu stron obrazu głównego stoją postaci rodziców Najświętszej Maryi Panny, Joachima i Anny. U góry widzimy rodziców Jana Chrzciciela, czyli Zachariasza i Elżbietę, krewnych Matki Bożej. Zachariaszowi towarzyszą aniołowie z kadzielnicami, Elżbiecie z palmami. W medalionach u góry są namalowani szkicowo. Po lewej święty Benedykt w czarnym habicie, po prawej święty Bernard w białym. Obu świętym objawia się Madonna z Dzieciątkiem. Całość wieńczy figura świętego Józefa Robotnika, który trzyma laskę i kosz z narzędziami ciesielskimi. Predella to obraz Pokłon pasterzy, prawdziwe arcydzieło Hana. Przedstawia Boże Narodzenie i jest typowym przykładem malarstwa barokowego. Han wprowadził tu na Pomorzu, czy szerzej w Polsce, światłocień i wielkość źródeł światła. Otwarte niebo, światło chłopskiej latarni, światło latarni wiszącej w progu stajni, blask bijący od dzieciątka, poświata księżyca. Jest to obraz narracyjny. Pokazuje akcję przez sąsiedztwo następujących po sobie scen, od strony prawej do lewej. Najpierw zwiastowanie narodzin Jezusa pasterzom. Widzimy pasterski szałas i stado owiec, nad nim otwarte niebo. Aniołowie intonują z trzymanych nut kanon Gloria in excelsis Deo, chwała na wysokości Bogu. Wstępujący anioł mówi do pasterzy: nie lękajcie się, tej nocy w mieście Dawida narodzi się wam Zbawiciel.
Od tej grupy odrywają się dwie postaci. Chłop i chłopka w stroju pomorskim z latarnią. W kolejnej scenie przekraczają oni próg stajni, gdzie mężczyzna w czerwonym kubraku, oświetlony wiszącą latarnią, karmi osła i wołu. W ten sposób stajemy się uczestnikami sceny Bożego Narodzenia. Widzimy Maryję z Dzieciątkiem, które jest źródłem światła. Nad nim pochylają się pasterze i anioł, wyżej zaglądają do stajenki ciekawscy. W tle dookoła zwierzęta gospodarskie. U dołu widzimy nawet kury grzebiące w klepisku. Narrację zamyka grupa muzykujących aniołów po lewej stronie. Grają na harfie, pozytywie, gęślach i lutni. A robią to tak głośno, że święty Józef musi tonować ich muzyczny zapał. Z nut rozłożonych na pulpicie pozytywu można przeczytać dalszy ciąg tego samego hymnu, którym rozpoczęła się opowieść. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Widzimy też datę. 1618 rok. Antepedium pod mensą różni się od innych. Jest wyjątkową, monochromatyczną kompozycją malarską, przypominającą płaskorzeźbę o bogatej ornamentyce. Architektoniczne podziały z pilastrami, obramowania i motywy są typowe dla renesansu. Treść trzech scen przypomina o zerwaniu przez ludzi pierwotnego przymierza z Bogiem. Scena centralna przedstawia wypędzenie z raju po grzechu pierworodnym, którym człowiek zerwał owo przymierze. W scenie po lewej stronie Noe przyjmuje od gołębia gałązkę pokoju po potopie. Po prawej stronie widzimy Arkę Przymierza z dwoma strzegącymi jej aniołami.